Odcinek 252 streszczenie, Asuman dzwoni do Zehry. Prosi ją o zorganizowanie spotkania z Mertem, bo chce jak najszybciej wycofać swoje pieniądze. Yildiz nakłada makijaż przed lustrem. Próbuje wziąć się w garść, by stanąć do walki o swojego syna. Odbiera telefon od Kerima. Czuję się okropnie, bo Halit zabrał mi Halitcana, mówi córka Asuman. Zostanie z nim do czasu zakończenia procesu. Przyjdź na wybrzeże, gdzie zawsze się spotykamy, prosi mężczyzna. Nie mogę nigdzie iść. Dlaczego nie? Teraz nie mamy już nic do stracenia. Człowiek, którego tak bardzo się bałaś, ożenił się z Ender. Naprawdę chcę ci pomóc. Yigit wpada jak huragan do rezydencji Argunów. Jest wściekły na mamę, że poślubiła Halita. Nie zrobiłam nic złego, tłumaczy Ender. Nie chciałam ci tego mówić, ale twój tata mnie zdradził. Dlatego się rozwiedliśmy. Mój tata cię zdradził i dlatego wyszłaś za mąż, aby zemścić się na nas wszystkich, nie może uwierzyć chłopak. To, że poślubiłam Halita, nie znaczy, że cię nie kocham. Zależy ci tylko na sobie samej. Zrobiłam to, co uważałam za słuszne. Dobrze, gratuluję ci. W takim razie ja też zrobię to, co uważam za słuszne. Nie jesteś już moją mamą. Z góry schodzi Erim. Yigit pyta brata, czy wiedział o ślubie swoich rodziców. Gdy słyszy potwierdzenie, od niego także odwraca się obrażony i opuszcza posiadłość. Erim przytula mamę. Halit pozwala Mertowi na dalszą pracę w firmie, uznając, że nie miał on nic wspólnego z Kerimem. W następnej scenie dochodzi do spotkania Kerima i Yildiz. Oboje siadają na ławce. Co zamierzasz teraz zrobić? Pyta mężczyzna. Poczekam, aż Kaja się do mnie odezwie.
Skontaktuje się ze mną, gdy przygotuję dokumenty. Posłuchaj, jeśli będzie ci potrzebny świadek, jestem tutaj. Wtedy staniesz przeciwko komuś takiemu jak Halit, uświadamia Kerima Yildiz. Nie boję się nikogo. Ja też mam swoje plany. Jeśli mi się uda, stanę się bardzo potężnym człowiekiem. Co to za plany? Chodzi o pracę. Wszystko będzie jasne w przeciągu tygodnia. Porozmawiamy ponownie, powiem ci wszystko. Nie wiem, jak rozmowa może mi pomóc. Wyjaśnię ci wszystko, zaufaj mi. Pomogę ci odzyskać to, co straciłaś. Zawsze możesz do mnie zadzwonić, jeśli chcesz porozmawiać lub pomilczeć razem. Akcja przenosi się do firmy. Sahika wchodzi do gabinetu Halita. Przyszłam ci pogratulować, mówi kobieta. Popełniłeś największy błąd w swoim życiu. Bo zwróciłem się przeciwko tobie, pyta mężczyzna z lekceważącym uśmiechem. Walka ze mną to duży błąd, ale małżeństwo z Ender to samobójstwo. Naprawdę myślałaś, że poślubię osobę, która mnie szantażowała? Nie zrobiłam tego. Po prostu nie chciałam dać ci za darmo tego, czego potrzebowałeś. Wiem, że zrobiłeś to, bo byłeś zły z powodu niewierności Yildiz. Jestem dorosłą osobą i nie będę się zbytnio złościć. Mogę nie być twoją żoną, ale nadal jestem twoją wspólniczką. Zawsze tu będę. Przy okazji, kontynuuje Sahika. Zwolniłeś Kerima bez konsultacji ze mną. Decyzje w firmie powinniśmy podejmować wspólnie. To ja go zatrudniłam i powinieneś był mnie zapytać. Posiadam więcej udziałów w spółce, więc to ja podejmuję decyzję. Tak jest i tak będzie zawsze. Mężczyzna wyciąga się wygodnie w fotelu. Życzę ci wszystkiego najlepszego w twoim nowym życiu. Potrzebujesz szczęścia, kobieta wychodzi. Mert mówi Asuman, że na chwilę obecną nie może jej zwrócić żadnych pieniędzy.
Musi uzbroić się w cierpliwość. Wkrótce Kaja odwiedza Halita. Oświadcza, że nie przyszedł do niego jako przyjaciel, tylko jako adwokat Yildiz. Oskarżyłeś Yildiz o coś, czego nie zrobiła, mówi prawnik. Fotografie jej i Kerima niczego nie dowodzą. Na twoim miejscu nie brałbym tej sprawy. Yildiz spotykała się z nim, kiedy była pod moim dachem. Wszyscy to wiedzą. Ender jest świadkiem, my przyprowadzimy naszych świadków. To będzie trudny i długi proces. Nie zapominaj, że oddzieliłeś dziecko od matki, choć nie jesteś pewien jej winy. Nie myśl, że zapomniałem o tym, co zrobiłeś Sahis, dodaje Kaja, nim wychodzi. Zraniłeś wiele osób tym ruchem. W kawiarni dochodzi do spotkania Sahiki i Kerima. Kobieta informuje mężczyznę, że nie jest w stanie przywrócić go do pracy w holdingu. Wieczorem Asuman wyznaje córce, że w wyniku nietrafionej inwestycji straciła wszystkie swoje oszczędności. Yildiz jest jeszcze bardziej przygnębiona. Sahika pociesza Yigita i przekonuje go, by znowu stworzyli zespół. Kaja pokazuje Yildiz kopię zdjęć jej i Kerima, jakie Halit dołączył do pozwu rozwodowego. To Ender zrobiła te zdjęcia, wybucha Yildiz, uświadamiając sobie ten fakt. Nie mogę uwierzyć, że tak ze mną zagrali. Pokazała mi wcześniej te zdjęcia. Już ja wiem, co jej zrobię. Uspokój się, Yildiz. Nie możesz teraz zrobić nic głupiego. Więc co? Mam siedzieć i czekać? Wiem, że to dla ciebie trudne, ale jeśli chcesz odzyskać syna, musisz mnie słuchać. Yildiz drogą morską dostaje się do rezydencji i urządza wielką awanturę Ender. Dochodzi nawet do rękoczynów z jej strony. Policjanci zabierają ją na komisariat. Opisywany odcinek można obejrzeć w oryginalnej wersji językowej w serwisie YouTube.
W polu wyszukiwania należy wpisać Yasak Elma 84. Volum. Początek pierwsza 8, koniec pierwsza 48. Odcinki w polskiej wersji dostępne na vod.tvp.pl.
I try to keep going, but I try. I never say goodbye. I'm wishing you. Instead of bring me up, I'm very much strong. I don't know if you're here to go, but I know we have a try. I keep you in my heart forever. I will never say goodbye. Missing you if trading and me after every ready mother feel. Feel like eternity. I try to go it too, but it hey, with you ever with me. I try.